W dzisiejszym odcinku pokażę wam funny moment z Minecraft Speedrun Challenge, którego finalnie udało mi się wygrać, ale tyle, ile nerwów sobie popsułem na tym, no to zaraz w sumie zobaczycie, jeżeli ktoś nie oglądał. Ja zapraszam bardzo gorąco na streamy na Twitchu, ponieważ w tym tygodniu streamujemy dosyć szybko, ponieważ streamy będą około dwunastej, trzynastej, więc jeżeli ten film oglądacie teraz, to najprawdopodobniej jestem na żywo na Twitchu. Zapraszam gorąco. Zapraszam dużo, też do subskrypcji, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, bo nie ukrywam, dostajemy w dupę w naszym zakładzie i byłoby miło, jakbyś zasubskrybował, bo to ja potem muszę płacić dziesięć tysięcy jakiemuś debilowi, także proszę suba, daj please, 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 please.
To jest jeszcze większego od słonia.
Mój stary po pijaku, po czterech browarach i margaricie czterdziestej piątej wrypanej cały jest.
Ej, ja mogę... Ej, a jest tak, że Momo mnie usłyszy?
Mm, no słyszycie chyba, bo szczekam. Aż, a, a, aż czułem.
<laughs> Komunikacja będzie robiona. Pa i przestań! Widzisz? Widzisz? To jest god, god strat, no ja ci to mówię.
Śniło mi się dzisiaj, że byłem w normalnym świecie i wkurzył mnie jakiś Polak i dałem mu w mordę. No taki frajer, nie? Dałem w mordę jakiemuś frajerowi i chłop zamiast zadzwonić na policję, to zawołał Iron Golema i Iron Golem mi najebał.
To jest źle. Jest źle. O Boże.
Nie, to jest tragedia.
Ej, widzowie, patrzcie!
Nie, nie.
Ma ten sam enchant co mój stary, pokczam.
Ej.
A wiecie, ile Friz zarabia, widzowie? Bo też wiem, też mi napisał. Zapytałem się mu na Instagramie, siema Friz, ile zarobiłeś dwa ka dwadzieścia? Pisał, no ty biedna kur... dwadzieścia pięć milionów, a ty co? W dupie to mam, no nie będę villager mnie nawet sabotuje w tej grze, przecież spierdol... Się nie da grać w tą grę! Od jutra Brawl Stars content na tym kanale, przecież się nie da. Nie no, proszę. Kurwa! Za Polskę! Nara. Kurwa!
Teraz dopiero <laughs> zauważyłem, jakby, nie wiem, czasami się wyłączam już. Dobra, nic nie mówię.
Cio. Teraz fokus. Zostaw mnie, pro... Kurwa, na żeby ci stary wpadł do tej lawy, nie mogę!
O nie, o nie.
A!
Najgorzej co może być.
Po koronach grzech może chodzić, co nie?
Ja pier... Kurwa, szkieletowska!
Zabił? Jak on tam trafił niby?
Snajper. Snajper po prostu.
Ja pierdzielę.
Pierdzielony aimbot! Co mnie uderzyło?
Nie wiem, stary ci bił buraku, no nie mogę. Pierdol... Nie mogę. Ta gra mnie nienawidzisz, co jest grane? Dawaj, perły, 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 perły. No ale że gravel po raz osiemnasty.
Wyrzuć ten gravel od razu. Jo pierdziele. Co to było?
Ja pierd...
Nexe. Coś ty zrobił.
F. Ja.
Paki, pomóżcie mi. Gra mnie w dupę.
Cóż za nowość. Oj.
Kurwa!
Nice try.
Oj, no wyruchała.
Pięknie, pięknie.
Damy radę, dam radę, dam radę, prosto dam radę, ja nie dam rady.
Dawaj, dawaj. Dobra. Lecisz, lecisz.
Czym wino, hoglin, ty świnio. Chuj w dół, dupę, e! Żałosne. Żałosne.
Siema.
Pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły!
A żeby ci tą strzałą, nie wiem, dupę przyszyli tym szkieletem. No przecież jaką kurwa trzeba być, żeby, nie wiem, mieć aimbota w łapie, jebać szkielety.
Cheatował, no po, powiedz mi, no czego?
No to już mówiliśmy o tym ostatnio.
No.
A co do ligi, to se trafiłem Bruce'a z Overem i Bruce dostał przekopkę.
Aha, kurwa! dziesięć. I tro... trzydzieści pięć minut w dupę. Pokrzam, widzowie! Nie, cyka mi to... Nie. Ja pierd...
Nie.
Kurwa.
Nie. Ale tilt poleciał. Ojej, oj.
No to sąsiad.
No to rip.
Co to kurwa było? Co to kurwa było, ja się pytam. Co to było? Ja mam dość, nie? Ja mam po prostu dość już na dzisiaj. Idziemy na pewno w tamtą stronę. No i... I'm Boga! Mojang, wyłączcie ten, tego aima, no nie mogę, no nie da się. Pierdol gravel. Pierdol gravel! Twój stary. Twój stary szmato.
Pierdzielony gravel, no nie da się, no! Błogosławieni je piasek razem z gravelem do pi powin pójść.
Oho!
Dobra, widzowie, to jest dis na guzika, jakby mu przyjechał liścia, to by zaraz kurwa znikał. Yo! Jeb go śmiecia, ej! Sram mu do gara i skończyły mi się rymy, ej. <laughs> Dzięki.
Aaaa.
No.
Guzik, patrząc prosto w twoje oczy, mówię do was, ten chłop już nigdy nie zamoczy.
<laughs>
No na przykład. Ale to musiał, to musiał pięć minut nad tym skończyć, żeby to...
Ale oro!
Nie, te, te, teraz jak zacząłeś o tych oczach znowu, to mi wpadło.
Ale oro ci zrobił! O Jezu, ale cringe'uwa. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa, o ja pierd... Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego i bucha, bucha, buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf jak gorąco, już ledwo sapie, już ledwo zipie.
Wchodzę tu na beat, razem ze mną jest dziś Mitrix.
U.
Mitrix ze mną tylko w głowie. Walę sobie szota... Walę sobie szota w mojej głowie. Jo, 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 jo. Walę dzisiaj szota, robię dzisiaj bomba. Walę dzisiaj szota, robię dzisiaj twoją starą S. Mitrix, Mitrix. Chodź na solo, wiem, że słyszysz mnie tu dzisiaj na wesoło. Jesteś mordą? Nie do końca. Rucham ci starego tak jak twój stara ojca. S, S.
Mitrixa nie ma tu pajacu, jesteś chyba porym kacu.
Ile dałbym, by zapomnieć te wszystkie chwile złe, które miałem w Minecrafcie. Nie myśleć o tym już, dlaczego ta gra jest tak spierdolona. A, a, a.